Bogacz, będąc w piekle i cierpiąc, widzi Abrahama i Łazarza. Jest napisane, zawołał, więc krzyczy do Abrahama. Taka dramatyczna scena. Krzyczy: Abrahamie, wyślij tego Łazarza, żeby choćby palec umoczył w wodzie i ochłodził mój język. Bogacz już teraz jest w stanie pić wodę z palca tego pokrytego jeszcze wcześniej wrzodami żebraka. Łazarzowi psy lizały rany, pamiętacie? A teraz nawet bogacz jest w stanie lizać jego palec. Abraham odpowiada, że bogacz za życia wziął już wszystko. Łazarz nic. Sprawiedliwością jest to wyrównać. I pada to zdanie: między nami a wami zionie ogromna przepaść. Nie ma już przejścia z tamtego pokoju do tego pokoju. Nie ma korytarza, sposobów, kruczków. Koniec. Nikt nie przechodzi z jednej strony na drugą.